Fish.
Nikola? Co ty?
Mama, can make a fish.
Tak, ząbki. A powiedz, gdzie ty jesteś, mama nagrywa film.
Mexico!
Jesteś w Meksyku, jak wyglądasz w kapeluszu? Pokaż. Aha, ha. Patrz, tu pokaż, gdzie jest nasz pokój. Tu mamy pokój, tak?
Tu jest nasz pokój.
Tak.
Tu jest nasz neighbor.
A tu jest Nikola. Tak.
Tu jest nasz neighbor.
Tu mamy takie palmy. Chodź.
Trzeci neighbor.
Tak, chodź, wszystko nagramy na kamerę. Poprowadzaj, chodź, Nikolka. Tam pobiegniesz? Tu jesteśmy w hotelu, są palmy w środku. Bardzo ładne, tam Nikolka uciekła. I tutaj są do siedzenia takie, o. Tutaj tata robi zdjęcie babci Danielu. Nikola, tutaj! To jest nasz hotel, taki duży, do góry idzie. Co?
Może zobaczycie ten dom, Krzysiek?
Ząbek wychodzi, tak. Jest ząbek.
Ten, zobacz.
Ten się rusza? Nie rusza się, kochanie, nie. A pokaż, jaki ty masz tatuaż zrobiony. Proszę, trochę się rozmazał. Tatuaż, dwa pieski. Aha.
Kotki.
Naciągnęła mamę Nikola, tak? Kotki. Dobra. Chodź, pokażemy wszystko na kamerę, nagramy. Tu jest duży hotel. Tu się wychodzi z naszego pokoju.
I ładnie.
Chodź, pokażemy, tam fontanna jest, tak?
Dolphin fontanna.
Tak. Tu jest hotel.
To jest ładne. Ja wiem, to są.
A ty co pijesz Coca-Colę? Tak, Nikola pije diet Coca-Colę, tak.
Daję. I fontanna.
Tutaj jest bar. Można coś siedzieć. Tu jest fontanna z delfinkami. Uhu. Chodź, tu pokażemy jeszcze jest druga fontanna. Nie wolno wchodzić tam, Nikola. Tu się wychodzi na dwór. Stoi tam. Co tu mamy? Idziesz, Nikola?
Druga fontanna. Czerwone.
Tu jest jakaś woda. Taki mamy ładny hotel. Takie ładne. Nikola, pomachaj.
Ciepła woda.
Cześć.
Ej, mama, ciepła woda.
Okej, chodź, wszystko nagramy.
Hej, to tu fontanna.
Fontanna, nagrałam, no. Tu się idzie. Tak. Chodź, nagramy twój ten park dla dzieci. Tu jest taki bar właśnie. Bar. Nikola.
Hej, tata! Hej, tata! Tata! Tata!
Pretty. Ale możecie iść na plażę, ja nagrywam tu wszystko. A wychodzicie za mną jak te dwa smrody. Jedzonko robią. Tu mamy jeden basen. Taki. Tutaj jest park dla dzieci. Halo, halo, halo.
Hola.
Hola. Hey. I'm just making a movie.
¿Es esa pijama? ¿Qué pijama?
Cool. Halo. Gdzie Nikola uciekła? Chyba poszła na plażę. Zaraz ją znajdziemy. Tu jest jakaś restauracja, tam mamy koszykówkę, można grać. Tutaj można grać w golf. Zaraz pokażemy. Golf. Palma, cześć palma. To jest ładna palma. To jest hotel nasz i palmy.
Okay, put your sunglasses on, put them in your pocket.
Ile palm. Takie ładne. Okej, chyba się zagubiłam. Hej. Uuu, gdzie ja weszłam? Gdzie ja jestem? Excuse me. Tutaj jest nasz bufet. Tu można sobie jeść, kiedy się chce. Pani sprząta, tu jest bufet, tak. Tutaj jakie ładne kokoski rosną. Zaraz pokażemy kokoski. Kokoski rosną. Kokoski rosną zielono. Ładnie. Słoneczko świeci. 8 rano. Jeszcze ludzie nie powstawali.
Nikola! Jest Nikola w basenie. Koło basenu. Tu jest nasz hotel. Tu jest hotel. Tu jest jeden basen. Duży, duży basen. Cześć, Palma. Cześć, jaka jesteś sucha. Gdzieś tutaj mamy leżaki, ale nie wiem gdzie. Leżaki mamy. Tu idziemy. Nikola! Cześć! Moje spieczone, małe. O, ale jesteś głuptaskiem. Ale jesteś głuptaskiem.
Tam gąbka.
No, okej, zaraz ci spadnie.
A?
Tutaj stoi tata.
R.
Tu mamy plażę i ocean.
Tam się do siebie.
Które są nasze?
A do wody skakuj.
Które są nasze?
Nie te dwa. I te dwa.
Te dwa i te dwa? Odejdź.
Dzisiaj pójdziemy się przejść.
No. Hello. To ja. To jest na plaży. Nikola, chodź. Film, Nikola. Nie, Nikola. Nikola, papa. Pomachaj. Buziaczki. Mua. Powiedz, jesteśmy w Meksyku.
Jesteśmy w Meksyku.
I pokaż, jak plumpniesz do wody, okej? Zanurz się na chwilę, żeby nie było ci zimno. Tak dziadzia Zbysiu nauczył, że trzeba najpierw się zanurzyć, ochlapać, a później dopiero można plumpnąć.
Ochlap się troszkę. Będziesz skakała? No chlap, chlap, żeby ci było zimno. A tu jest głęboko? No, a jesteś ochlapana? Tak? Pokaż babcia, dziadzia, będę skakała. O!
Ok, muy buenos días amigos, bienvenidos aquí a la alberca de actividades de este hotel Crowne Palace.
Machaj! Cześć!